Koalicja PiSu i PSL-u powstała w Brodnicy, żeby odwołać urzędującego starostę Pawła Szramkę i stworzyli fejkowy profil Konfederacji o nazwie Sympatycy Konfederacji, na którym rzekomo Konfederacja popiera PiS i PSL przy odwołaniu starosty, co jest wierutną bzdurą, ponieważ Konfederacja nie popiera komunistów, nie popiera socjalistów, także ten profil jest fejkowy i szanowni państwo, my jako Konfederacja popieramy tylko Konfederację, popieramy tylko naszych ludzi, żeby to było jasne, żeby to wybrzmiało. PSL-owi bardzo nie podoba się pan Szramka, ponieważ jest to pierwszy starosta nie z PSL-u od powstania samorządów w Polsce. Wcześniej cały czas w Brodnicy rządził PSL, wrzucali swoje rodziny, kuzynów, znajomych na stanowiska, na urzędy, osoby niekompetentne i pan Szramka postanowił zrobić z tym porządek, co oczywiście nie spodobało się PiS-owi, który również ma swoich ludzi.
Przede wszystkim poszło o stołki, że obecny starosta zaczął dokopywać się do możliwych nieprawidłowości w starostwie. Nieprawidłowości z czasów urzędowania PSL-owca Piotra Boińskiego. I strach królów nepotyzmu o swoje stołki i ewentualne brudy, które mogą wypłynąć, jest tak wielki, że jeden z ich działaczy postanowił podszyć się pod Konfederację. Konfederacja nie ma nic wspólnego z profilem Sympatycy Konfederacji Brodnica. To jest czysta manipulacja i podszycie się pod naszą formację. PSL ma taki plan. Pozbyć się Szramki i wstawić na jego miejsce swojego dogadanego człowieka, pana Orłowskiego z PiSu, który z pewnością zatroszczy się o wymarzone przez PSL i PiS stołki i zapewni im wszystkim spokojną przyszłość za nasze pieniądze.
Tak to wygląda w małych miejscowościach i pan Szramka postanowił zrobić z tym porządek, co nie spodobało się koalicji PiSu i PSL-u i postanowili go odwołać. Sprawę nagłaśnia nasz kolega Paweł Gulczyński z Nowej Nadziei, z Konfederacji i pokazuje hipokryzję rządzących Brodnicą. Także, szanowni państwo, pamiętajcie, PiS, PO, PSL, jedno zło. Głosujcie na Konfederację w przyszłych wyborach.